Chevrolet Corvette C5, chociaż mi się bardziej C4 podoba, no.
C5.
Ale przyjechaliśmy...
Bardziej kanciasta, ta jest bardziej obła, bardziej pod te dzisiejsze.
Tak, bardziej dzisiejsza, no.
Silnik LS, słynny.
Czyli?
Chyba OHF. No nie, dokładnie zapomniałem. O, masz. Silnik LS.
LS1.
Ależ to piękne jest auto.
Tył jest fajny, ale przód to tak średnio dla mnie.
Nie, całe jest piękne. Ty się nie znasz, to masz Poloneza.
No ja zawsze chciałem tą C4 się przejechać.
Ja bym takie auto chciał. A najlepsze jest to, że wszystkie, chodź tu, że wszystkie są targi.
No.
Patrz, możesz sobie zdjąć dach.
A.
O wszystkie są targami.
Wszystkie to znaczy?
O targa, czyli zdejmujesz cały ten dach.
Mhm. Ale w starszych tych wersjach też?
Sam dach.
Tych C4 na przykład?
Nie wiem, ale chyba tak. No, wnętrze jakie fajne.
Nisko się siedzi pewnie.
No jak w aucie normalnym. A nie jak w ciężarówce. Komu to nawet dużo ma?
Jak ktoś ma C4, to się odzywać, C5 niekoniecznie. Chętnie coś nagram o Corvette, jak ktoś z was może ma.
To piątka tak. W ogóle weź tutaj stań, kucnij, pokaż splitter, czyli ten plastik na dole.
No. I? Czarny, tak? No.
I weź takim podnieść pod próg zwalniający. Nie da się. No to u mnie jest nisko. A weź sobie wyobraź to.
No to dla porównania u siebie.
W porównaniu do mnie, gdzie jest już rozwalony, a ja przejeżdżam normalnie. No tam się nie da.
Dobra.